Witam, z tej strony ja, Wiewiór Mateusz, a to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj robimy opening 17 skrzynek i polujemy na Star Power dla Nity albo na nową postać. Więc zaczynamy. Ok, 14 monet, 15 punktów dla Franka i 15 punktów dla Tary. Nie najgorzej. Znowu 12 monet, 4 dla Franka, 8 dla Barleya punkcików, 2 bilety. O 50 monet, 4 dla Penny, 6 dla Broka. 13 monet, Bo i Frank. Czyli Frank będzie się chyba w większości pojawiał. O, Piper Jam, Poco w końcu. Coś ciekawszego. 12 gemów! Jo, jo. Po prostu nie powiem tyle. Dużo tego. Dobra. Nic na razie ciekawego. Więc na razie nic nie ma ciekawego. Więc nie ma żadnego Star Powera na razie jeszcze nie dropnął. Ani nie dropnął żaden. Na nowa postać, ale dropnął po raz kolejny gemy. Więc ciekawe ja. O, znowu tikety. I otwieramy w końcu dużego boxa, big boxa. 81 monet, 11 dla Bo, 14 dla Karla, 20 dla Piper i 2. Myślałem, że dropnie mi nowa postać albo coś. To tyle. To zobaczmy jeszcze, co się stało na przykład. No. Ogólnie mógłbym kupić rozbójniczkę Shelly. Ale mi się bardzo nie chce. Wolę pozbierać na smoczą rycerz Jessie albo na tą Nita Koalę. O, Fred nowy pokój jest przy cenie, więc niezbyt wiele się ciekawego jest w sklepie.
Więc zapraszam do wbicia do mojego klanu. Mianowicie do Leśnej Armii. Niestety mój znajomy wyszedł z tego klanu, który na serio bardzo dobrze gra. I gdzie on tu jest? Pokazałbym wam jego konto, gdybym go znalazł. Nie. Może będzie w info, pokażę wam jego konto. Okej. To jest on. Dobrze gra. Ma całkiem niezłe konto. Więc tyle mogę powiedzieć. Więc pa.